Siemanko ludzie, tu Awanis69 i gram w League of Legends Rankeda Wanna be Zeusem. Rzadko gram tym czempem, ale bardzo go lubię, przydaje się w lejcie, jest silny. Miejmy nadzieję, że wygramy to.
Welcome to Summoner's Rift.
Na midzie moim przeciwnikiem będzie prawdopodobnie Zed. Prawdę mówiąc, nigdy z nim nie walczyłem, ani na topie, ani na midzie, nie wiem za bardzo. Chwilę. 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 I'm mid, right? Nie wiem w tym momencie, co się dzieje, a możliwe, że będę miał mały problemik tutaj.
30 seconds until minions spawn.
No. Wszystko jest jak najbardziej ok. Więc w moim teamie jest robot, drzewo, policjantka i Yeti. Ale nie mamy się czego obawiać, mój team ma trzy skórki, przeciwnicy mają jedną, więc nie powinniśmy mieć żadnych problemów z nimi. Ajajajajaj. Jak zawsze będziemy za... A, nie będzie tu potrzebował mojej pomocy.
Minions have spawned.
Jak zawsze będziemy zaczynać od próbowania zrobienia jak największej ilości last hitów, ale mi to nie wychodzi, ja na midzie nie potrafię grać, ja jestem bardziej AD carry champem. W dżungli też kiedyś sobie radziłem, ale odkąd najnowszy patch wszedł, to kiepsko mi to wychodzi. No ale to co, próbujemy. Tam trzeba mu troszeczkę pulnąć. No i proszę, nie stracił tak wcale dużo HP. Jeżeli użyjesz smite'a, to będzie ok. No i... O nie! Już straciłem dwa last hity, więc nie jest dobrze, nie jest dobrze. Z ma przewagę. Z ma przewagę. Ale możemy go harasować. Ach, dawno się nie grało. O, widzicie, tak, Tons of Damage, witamy. Witamy w świecie Ryze'a. Haha. Ha, ha. Uciekł. No i proszę, mój pierwszy last hit. O tak, pierwszy, nie ostatni. Jest drugi last hit, czy będzie trzeci last hit? A, miniony mnie atakują. O i first blood, ale ze mnie dupa, ale wszystko jest w porządeczku. Wszystko jest w porządeczku. A wszystko się nadrobi. Nie ma co się załamywać. Pierwszy kill nie mówi o niczym złym, co by mogło się stać. Kurczę, miniony mnie zharasowały, koleś miał przewagę last, miniony. No i last farmą też mnie, niech ktoś mnie wykeruje, mój bota, bo nie wiem. No ale dobrze.
Mam pierwszy level, on ma trzeci. Ale ja się dopiero rozkręcam. Ja się dopiero rozkręcam. Nie! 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 Ach. Co za szczęśliwy ten Z. Chłopak ma dużo szczęścia, naprawdę. Niestety nie poszczęściło mi się. Z ma killa, ja nie mam.
An enemy has been slain.
Ale proszę, Rumble szaleje na topce, rozwalił Timotea i przyszedł Nocturne. Nie mogę last hitować. Ach, ach, masz. I kolejny last hit dla mnie. Czy będzie kolejny? Jest kolejny last hit, jest! I jeszcze jeden. Już 9 last hitów, można powiedzieć, że rozkręcam się. I przyszedł Z. Z Zedem nie będę który kupił sobie dwa Dorany. Będziemy go harasować powolutku, ale ja damage'a za bardzo nie... O nie, on robi większy mi damage, o wiele większy. Nie mam flasha, ani ignite'a, ani wardów. A, a, a. Kurde. Zabrakło tego milimetra od mojego tureta i turet możliwe, żeby go zabił. O. No niestety teraz mam... Oj, ciężko, no ciężko mam, ciężko, nie jest wcale łatwo. Ale przynajmniej już wiem, jakie Z ma skille, ma rzut shurikenem, głupi turet. A, aha, idę, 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 idę.
An ally has been slain.
O nie, bottom sobie nie radzi, bottom sobie nie radzi. Kurde, nie wygląda to wcale dobrze, ale to jest tylko początek, nie ma się czym przejmować. Nie ma się czym przejmować, dwa last hity dla mnie, trzeciego nie ma. Z mnie wyprzedził sporo, ja nie umiem last hitować, jak już powiedziałem, ja umiem tylko... No Boże kochany, co za damage, on mi szaleństwo. Podchodzi do mnie teleportem, teraz jakby przyszedł tu Nocturne, to by mogli mnie bez problemu zdajwować, ale... O, o, czyżby? O, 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 jest i proszę państwa, pierwszy kill dla Ryze'a, pierwszy, tak, ale nie ostatni, jak najbardziej nie.
You have slain an enemy.
Co za szalona akcja to była.
Będę musiał teraz się wycofać niestety po buty. Ale jeszcze jednego. Ach, last hita proszę, jeszcze jeden last hit poszedł dla mnie. Mam nadzieję, że Maokai odda mi swojego blue, jeżeli będzie. Powinienem zacząć raczej od Tear of Goddess. O tak, zacznę od Tear of Goddess. Kupię sobie buty. I kupię sobie więcej many. I kupię sobie jednego potiona. O! W przeciwnym teamie zaczyna się flame, czyli będzie agresja. Będzie agresja, nie będą współpracować, a w LoLu współpraca to jest wszystko. No i czasami można się oczywiście pośmiać <laughs> z tego, jak się kłócą. Niestety nie mogę się pochwalić moją farmą, ale wszystko jest w porządeczku. Wszystko jest jak najbardziej tak. O, proszę, jeden. Plus jeden last hit dla mnie. Z ma ultimate, więc co jego ultimate robi? Boję się tego drania, on nie zachodzi. Ale, oj, przepraszam, przepraszam, na moment, nie, nie mogę otworzyć. Przepraszam, na momencik. Listonosz przyszedł, niestety nie mogę chwilkę pograć, będę zajęty. Muszę polastitować jeszcze chwilkę. A, dobra. Listonosz przyszedł, ale już wszystko załatwione. Muszę przeprosić mój team. Mailes. No i... O proszę, skąd ja nagle tyle last hitów wziąłem? A. Mój team się dobrze bawi, jak widzimy. Wszystko jest okej, wszystko idzie po naszej myśli. Ej, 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 ciężkie czasy. Mój bot najwidoczniej sobie nie ra... O, ale coś tam idzie, coś tam jest okej wciąż.
Haras! Haras! Tak jest! To jest właśnie haras. Ale no, on mi i tak większy damage robi. Jakbym pomyślał, to bym mógł w niego wskoczyć z ultimatem. Ach, cholera mać, użyję ulti. No i farma dla mnie, jak najbardziej. SS mid. Trzeba informować team o tym, że przeciwnik sobie zniknął.
An ally has been slain.
Oj, tragedia się dzieje. Tragedia na bocie, nie radzą sobie chłopaki. No ja w sumie też sobie nie radzę. Ale Z strasznie mocno farmi, muszę przyznać. No ale wszystko jest jak najbardziej po mojej myśli. Teraz kupię sobie... Nie stać mnie. A to sobie kupię życie. I więcej potków. I może dwa wardy. Tak też zrobię. I wracamy do gry na mida! Ale jak widzę, to wcale nie najgorsza. Najgorsza jednak farma. Najgorszą farmę mam.
An enemy has been
Ale Rumble szaleje znowu! Rumble pod tureta co wskakuje, tak! Ajajajajaj, co za emocje w tej grze są. Na szczęście Ryze'a skille nie kosztują tak dużo many.
You have been slain.
No, jest! Tak jest, prawie double dla mnie, nie ale co za... Co za rozczarowanie, co za... Ach. Niestety nie udało się, nie tym razem, następnym się uda na pewno. Ale miniony puszują. ZSS, coming probably bottom. Care. Chociaż mają wardy, nie ma... Nie trzeba im raczej o tym mówić, żeby tam uważali na siebie, ale złych statystyk nie mam, jest 2-2 dla mnie. Najgorzej idzie Caitlyn, która ma 0-2, bawi się, ale farmę ma.
Team has destroyed a turret.
I pusznęli bottom! Darmowy gold dla mnie, bonusiki. Ech. Rumble sobie też radzi. Ja myślę ogólnie, że my mamy lepszego late'a, w cholerę lepszego. Nie powinniśmy tej gry przegrać.
No i kolejny last hit dla mnie. Czy teraz też uda się? Jest! Kolejny last hit dla mnie. I kolejny last hit dla mnie. I Haras. I jest Haras. I Nocturne też jest. Który idzie na mida, bota, nie, hama, haba, haba, nie wiem, gdzie idzie. Ale no nie! O nie, mój team, wariaci, wariaci. Co oni robią? Co oni robią? Co ja robię? Czemu tu wszyscy są? Potion, Potion! Nie, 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 nie! Kurczę, kurczę! Loły, same loły, nie! Nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze! Dwa za jednego? Jeden za dwóch? Nie wiem, jak to się skończyło. Ale. Jest w porządeczku. Przegrywamy tylko dwoma punktami. Na początku było o wiele gorzej. A i szkoda. I asysta dla mnie! Mój team strasznie agresywnie gra. Powinienem dołączyć do nich. Podoba mi się agresywnie. Agresją się zwycięża gry. Tak, agresją. I powinienem zatrzymywać skille, żeby last KS-ować. Caitlyn? Przyzwoicie gra. Ale na bocie ma dużą farmę. I ta farma prawdopodobnie się sama zabije o tureta, tak? Straci sporo. Rumble, Rumble, uciekaj, uciekaj, Rumble, Rumble, uciekaj, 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 uciekaj! Nie zdąży chyba uciec, bo Nocturne... Nie wiem, czy ma ulti? Ma ulti? Nie ma ulti? Prawdopodobnie nie ma. Ma, może ma. Nie wiem. Uciekł. Rumble szaleje tutaj. A! Jest i kolejny last hit dla mnie. Okej. Could you help me, Blue? O nie! Z tu jest. Ale ja mu niestety damage'a nie zadaję w ogóle. Niestety Ryze to jest bardziej według mnie late game'owy champion, który się dopiero rozkręca. Na początku, no i muszę przyznać, że Ryze to jest naprawdę tanker kierujący gry po prostu. AP carry, tanker, carry, layery. Czy się uda? Mój last hit. Mój. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden oku. I jest! Jest! Mam blue! Teraz będę mógł bawić się.
Skoro mam warda, to go też postawię, prawda? Niestety, tutaj nam nie wyszło za bardzo. Nasz team trochę taki... O Jezu! Nocturne, który ma tarczę, która broni go przed obrażeniami zadanymi z magii. Co za chory czempion. Czyż uda się? Uda się? Udało się. Ustawiłem warda. Rozkręcamy imprezę! Rozkręcamy! Okej, jest okej, jak najbardziej. Jest! Nie zdobyłem żadnego killa, nie zdobyłem żadnego, ale... Nie zdobyłem żadnego killa, ale mój team szaleje, Maokai dajwuje. Nunu, kulka! Kulka, no, miniona! W miniona Nunu skaleczył, niesamowicie skaleczył Nunu. Ale wygraliśmy team fighta. Widzicie, Ryze kieruje gry, full HP mam. Nie, no dobra, nie kieruję tej gry, ale jest wszystko okej. Nie wszedłem w to? Jakim cudem wszedłem? Ech. Użyję się ulti, bo moje ma bardzo krótki cooldown. No i trzeba uciekać, trzeba uciekać, wynosimy się stąd. Nabieram siły powoli. Moja farma nie jest zła. Nie, no dobra, szczerze mówiąc jest tragiczna, ale mogło być znacznie gorzej. Ale Nunu! Nunu! Czemu? Nunu! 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 Nie powinieneś walczyć z takim lowem. Nie powinieneś, ja ci dawałem czas, żebyś się recallnął. Ja się nie bałem, że zginę. Ty powinieneś się bać. No ale co tam. Wszystko idzie po naszej myśli wciąż. Ech. Trzeciego już nie będę kupował, buty bym sobie sprawił. No i nasz team ma teraz przewagę jednego punkta. Caitlyn się troszeczkę odbiła. Oj. Zobaczymy, co się stanie zaraz. Bot pusznięty, top pusznięty, mid pusznięty. Mamy przewagę 450 golda dzięki temu. I kolejne last hity idą dla mnie.
Rampage.
Kolejne last hity. Mam 4 last hity dla mnie. Maokai chyba nie chce walczyć z Teemo. A może chce, nie wiem. Powinien wracać, powinien wracać, powinien wycofać się. Czyżby to był bait? Nie, to nie jest bait. On nie baituje. O Jezu! Niech to szlak. Caitlyn już go zabiła. No i skSowała. Caitlyn, co za KS-or. Ta Caitlyn KS-uje strasznie, ale ona robi dobrą technikę KS-y i będzie kierowała tym. Powinniśmy teraz zrobić Dragona, więc dam sygnał mojemu teamowi. Że kilka razy, bo oni są głusi. Nie, nie, nie posłuchają. Caitlyn woli sama na trzech być. O Jezu. Wariaci w tym moim teamie. Wariaci. No, no. Co użył. A! No litości, no. Caitlyn szaleje swoimi last hitami w playerów. Nie wierzę w to, co się dzieje. Wypiję teraz potiona, pusznęliśmy to i teraz powinniśmy zrobić jak najszybciej Dragona, póki team ich nie zwraca na to uwagi. Ale Caitlyn idzie farmić, niech to szlak ją by zjadł. Skoro tu jest ward, tu jest ward. Wszędzie są, wszędzie... Aktualnie mamy bardzo dużo wardów. Proszę, proszę, Nunu szaleje też. My mamy tutaj ciężkie czasy. Ciężko nam czas mija ze Dragonem. Ale udało nam się zrobić i 150 golda dla każdego playera od nas z teamu. Ach. Ach. Sprzedam potiona w tym momencie i nic nie kupię. I nic nie kupię. Nic. Nic nie uda mi się kupić. Nic. Nie. A może Banshee? Może... Nie. Na nic. A! A. A. I proszę, mam Magic Resista trochę wie... Oni nie mają AP carry! Oni nie... No dobra, mają Teemo, ale... Gdyby nie Teemo, nie mieliby AP carry, a ja kupuję Magic Resist. No ale się zawsze przyda. Zawsze się przyda Banshee, blok przed jednym AP skillem.
Rumble rushuje w enemy. Rumble rushuje. I last hit dla Ryze'a. A, i Blue. Małka mi mówi, żebym wziął Blue. I też tak zrobię, przyda mi się. Przyda mi się bardzo Blue. Zrobię nawet takie szaleństwo, że tu postawię warda. O tak. Postawiłem tu warda. Będzie widać jak, o właśnie. Alistar czyżby szedł do mnie. I proszę cię. I zgiń. I zgiń. I zgiń. I ty też zgiń. I Rumble. I mój team throwuje grę. Tak to się właśnie zaczyna. Takie to... Tak, tak. Throwing. Throwing, throwing. Na tym polega ta gra. Nie może być za łatwo. Jeżeli będzie za łatwo, gra będzie nudna. Będą mnie dive'ować? Możliwe. Prawdopodobnie będą, ale ja jestem Ryzem, nie boję się. Ja się nie boję. Jest ze mną Nunu, który ma ultimate. O Jezu! Ale jestem Ryzem, nie boję się. O nie, teraz powinienem raczej się bać, ale... Cholera, nie boję się! Będę walczył! Będę walczył! Będę! Niestety puszcznęli nam tureta! Nie! Nie! Kurczę! Za bardzo się wysunąłem. Caitlyn nie było w pobliżu, to przez to zginęliśmy. No i ogólnie zaczęliśmy od tego, że byłem tam sam. Mam Banshee. Będę dostał tarczę od jednego. No będę... O, o, o! Caitlyn! Czyżby... Nie, kurczę, użyła skilla na miniony, nie użyła ulti, żeby dobić. Szkoda, szkoda. To był easy kill dla niego. Dla niej. W sumie nigdy nie wiedziałem, czy... A nieważne w sumie. Ten mecz wygląda obiecująco, bardzo obiecująco, chociaż przegrywałem bardziej wygrane mecze, więc w sumie nie wiem. Moi żołnierze kradną im teraz dżunglę, co będzie dla nich stanowiło mały problemik, mniej trochę expa dostaną. A ja sobie farmię dalej. Szkoda, że tylko mój team nie pozwala mi farmić. Nie pozwolą mi farmić. Caitlyn robi reda, więc Nie będę im pisał, że chyba każdy z nich dobrze wie, że trzeba czekać na Caitlyn. Jedna rzecz, której się nauczyłem przez ten cały czas, jak gram w League of Legends. Jedna rzecz to, że na rankedzie, nieważne jak zły team, nie można im flameować, bo to się może skończyć tylko gorzej w taki sposób, że po prostu koleś się wkurzy, rozpłacze, że wszyscy na niego cisną i wyjdzie z gry. No i nie będzie wtedy fajnie. To na pewno nie ułatwi gry nikomu z nas. Oj, mam złe przeczucia. Boję się, że nie zdążymy, bo Z już nadchodzi. Musimy zrobić go. Musimy tego barona. No jest na jeden. Dobrze! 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 Ultimate! Ultimate! E! Ultimate! E! E! U, jest! Klatka. Jest, jest! Wszyscy. Nie, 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 nie gońcie! A, o! Ale nam uciekł! Szaleństwo, szaleństwo, szaleje ten Z, szaleje, nie mam... O Jezu, nie dogonimy, ale dobrze, mniejsza z nim już. Puszniemy chociaż troszeczkę. I co wy powiecie na to? 89 farmy, 89 farmy, nie jest źle. Nie wiem, co to za lagi. Czyżby antywirus mi się uruchomił? Skaner? Nie. Nie wiem, co się dzieje, ale już dokończymy z takimi przycięciami. Powinno wszystko być ok już. Mój team rusza do przodu. O nie! O nie! O nie! Ale dobrze. Bijemy, bijemy! O! Proszę, i wygraliśmy znowu. Powinniśmy się raczej teraz wycofać. Ja bym się wycofywał. Caitlyn jest pełna... A nie, Caitlyn! Caitlyn, wariat! Wariat! Źle to wygląda. Złe czasy nastały dla nas. Złe czasy. Oj, źle jest. Oj, jest bardzo źle. Jest bardzo dobrze. Jest super. Jest świetnie. Rumble zabił wszystkich. O tak. Ja na szczęście się utrzymałem ze... O tak. Wszystko jest super ekstra. My moglibyśmy już to skończyć, gdyby team poszedł ze mną puszować mida. Ale oni chcą jeszcze dać szansę przeciwnikom, rozumiecie? Dobrze jest dawać szansę słabszym. O, no i przeciwny team się poddał i w ten sposób wygrałem rankeda. Hej ho, yo, powodzenia ludzie, do zobaczenia w następnym odcinku.